Relaksuję się tutaj po drodze. No i tam piękne widoki są gór. No, gałązka mi się. Odsuń się. Gałązka. O, jakie piękne góry. A, to jest mój rowerek, pardon. To jest mój rowerek. A jakie to góry? To musiałbym na mapie zobaczyć. Tam daleko jakieś miejscowości. To jest stacja w Soli. Jesteśmy w Soli. Będziemy pomalutku jechali. Ja muszę wszystkim pokazać, gdzie ja byłem.
A to będziesz potem pokazywał.
No.
Chodź.
Dobra. To będzie, o, tutaj jest i się nagrywa.
Aha.
No.
Tam jest do Zwardonia, tam.
No, to ja wiem właśnie.
No, a teraz jadę do...
A ja później chcę wrócić
No to się wrócisz, fajnie pojedziesz dalej.
do Żywca.
O kurczę, 30 kilometrów.
No tak, tak. Ale piękna trasa.
<laughs> A ty masz filmy będziesz robił.
No.
A coś ty robił w życiu?
No.
Powiedz mi jeszcze.
Ja?
No.
Boże, ja tu byłem z dzieciakami
Aha.
na wczasach. Nawet właśnie chcę sfilmować, a kiedyś to jeszcze, o, to było ponad 50 lat temu.
O, kur...
To ja byłem, tam jest taka na górze, u góry w Soli jest gajówka, nie?
No. Jest tam, jest.
Jest jeszcze?
Jest.
No to on się chyba Bryś nazywał, nie?
No, ale on już umarł.
No ja wiem. On umarł na raka.
Ja.
A nie wiem, czy ten Edek jeszcze, jego syn jest, czy nie.
Jest, jest, jest.
Tak? No.
Pewnie. I tam dąbka sobie.
No.
A ta żona to już też zmarła, ta od Brysia, nie?
A to ja nie wiem dokładnie. Nie wiem, bo ja tam nie chodzę, ja niżej jadę.
A pan mieszka tu bliżej gdzieś.
No, ja ci pokażę gdzie.
Aha. Tu mamy centrum soli. I teraz będziemy się wspinać.
Jest za mną, nie?
Będziemy się... Zobaczcie, ile się tu zmieniło. Bo ja już tyle lat nie byłem. Tutaj gdzieś po drodze to taka stara kuźnia jeszcze była.
No, to jest tu chuj.
Tak?
Jest wszystko. To ty pamiętasz dobrze.
A skąd pan jedzie? Od Żywca?
Żywca. Ja cię widział.
Aha. Ale co, w Żywcu praca?
No praca, jak ja już taki stary.
Ta, aha, racja.
Ja 20 lat nie robię.
<laughs> Już odpoczywa.
No. Jest za mną ostro.
No jadę, jadę. Bo ja tam do tej gajówki właśnie chcę dojechać.
No, to jest. Do roboty idzie?
Tak samo jest. Tak samo jest jak było. Tu się nic nie zmieniło, nie? Ale za tym... <coughs> Pan mieszka za tym kościółkiem?
Ja ci pokażę, gdzie on jest.
A.
A ty sam mieszkasz?
Ja wcale w Zielonej Górze teraz mieszkam.
W Zielonej Górze? O.
No, a przyjechałem do siostry do Dąbrowy Górniczej, nie?
Aha. Wiem.
I tak sobie na jeden dzień wypad zrobiłem. No tego kościółka to nie przypominam sobie.
Tego nie było, dopiero wybudowali my.
Nie było. No.
Wybudowali my.
Aha.
Pójdź tu bliżej, tu koło mnie jest.
No ale dobra.
Żeby czasem, wiesz.
To tak codziennie? Rowerkiem? A nie.
No, no. Bo się wyrobią, wiesz?
Aha, bo ten. Bo dzisiaj pan do Żywca pojechał.
No.
A.
Tam na zakupy, wiesz.
Na zakupy.
No. Taki kościół my wybudowali.
No widzę.
Popatrz. Jak pójdziesz, to tego oglądaj, jaki bogaty w środku.
Tak, o.
Popatrz jaki. Ale w środku jaki wykończony.
Bo tutaj była tylko kaplica, pamiętam tam wyżej.
No wyżej tam jest.
No.
Jest tam.
O, ja te chałupki uwielbiam. Te stare takie.
To tu są stare. <laughs> No tu są stare.
Nie? Ten po prawej stronie.
No. A, fajny rower, boss. Lekko ci idzie.
Czemu?
No bo widzę.
A mają jeszcze lżejsze, lepsze. No. Ale.
A będziesz tam jechał po tą kapliczkę? Czy nie?
No, no.
Tak? To ci pokażę, gdzie ja miałem te czasy, nie? W którym domku. Oj, oj. Czemu tu kapliczka jakaś?
Tu jest dzwon.
Aha, no ten tutaj.
Pamiętasz go?
No to był ten dzwon, ja pamiętam.
No. To jest.
A ten Edek, to on był maszynistą.
Ja.
Pamiętam, nie?
No.
Oźna góra. O! Dzwonek. Zanim się wygrzebałem z tym telefonem.
Nie. Tu jest słona woda, wiesz o nim?
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja wiem, bo... Ojej, kurde, mole.
A już się wyłączył.
Ach. Tam takie źródła, nie? Słonej wody.
No ale tu są zaraz koło drogi.
No, no, no. No nie.
<laughs> Ci nie dadzą spokoju.
Halo? No w Soli jestem. No w Soli. Tam gdzie na wczasach byłem. Za Żywcem. No i cały czas filmuję drogę. Relaksuję się tutaj po drodze. No i tam piękne widoki są gór. No, gałązka mi się. Odsuń mi się. Gałązka. O, jakie piękne góry. A, to jest mój rowerek, pardon. To jest mój rowerek. A jakie to góry? To musiałbym na mapie zobaczyć. Tam daleko jakieś miejscowości.